Marian Lech Bednarek, Królestwo, Biblioteka Toposu, tom 228. Odwiedźmy leżące przy ustronnej ulicy królestwo, po którym krząta się liryczny bohater wierszy Mariana Lecha Bednarka. Krząta się nadzwyczaj żywo, jak gdyby chciał sprostać dynamice swego otoczenia. Bo wszystko w tym tomie jest dzianiem się. Poeta koncentruje się na zagadnieniach istnienia i tożsamości percypowanych zjawisk, a inne jego wiersze są spontanicznymi reakcjami na doraźne, całkiem powszednie wypadki, na doniesienia medialne albo na pospolite, codzienne zgoła problemy. Nie będzie chyba przesadą, jeśli powiem, że w jego oczach każda z przeżywanych chwil zasługuje na celebrację lub przynajmniej na odpowiedź, zaskakuje na komentarz dowcipny lub ironiczny, gdzie autor zaznacza swój dystans chociażby wobec nachalnych ideologii. Podmiot tych wierszy pozwala sobie na chwilę beztroskiej wesołości, a czasem po prostu rusza w tany, bo ma ta poezja swoje momenty roztańczone i barwnie impresyjne. W Królestwie Bednarka panuje klimat sprzyjający grom językowym i zaskakującym skojarzeniom, które angażują wyobraźnię czytelnika. To jeszcze jeden powód, by spędzić tam trochę czasu. Nie będzie to czas stracony.
O miłości. Kiedy miłość stawia poprzeczkę, nie możesz umrzeć, bo się nie chce. Gadasz ze światłocieniami, dlaczego tak lubią się wygłupiać? Jakbyśmy nie byli sami. I udają różne łóżka, szafy, lustra, kaloryfery, stoliki i kilometry, etc. Żebyśmy czasem nie byli sami. Ależ przecież ja sam, ciągle sam jestem, niczym poprzeczka miłości z dziurawym praniem zawieszonym na postrzępionym sznurku. I oblizuję w zupie kości, żeby nie umrzeć, bo się nie chcę, mega szalony panie.
Despacito. Wyrazić despacito. To mnie naprawdę rajcuje. Bo można, ale nie trzeba mieć przy sobie kawałek parasola i karabinu. Może nawet padać deszcz, ale despacito zna się na kropelkach i nawet na suchych piaskach daje radę. Byle tylko nie gubić rytmu. Despacito, które zna się też na pocałunkach, a podwójne despacito jeszcze bardziej mnie rajcuje, jak zadowoloną kobietę. Przy potrójnym despacito to nie wiem dokładnie, jak bym wyglądał. Chyba jak stary śpiący żółw. To nie jest takie łatwe wyrazić prawdziwe despacito. Królestwo. Co może być tamtym, jest tym. Małe i wielkie pocieszenie. Szczelina świata, łąka, gdzie pasą się nasze oczy. Ukryta mowa o najwspanialszym milczy. Ręce tylko walczą o stan, wokół którego kręcą się nasze dni. Stan napięcia cyzeluje unoszące się w powietrzu chronomimy. To my układamy cegiełki czasu zero. Stacje wzgórz, gwizdem ptaka witane, weseli się jar róż. Stopniami po stopniach chroniących doczekujemy się wzniesienia toastu ciszy. Jak orkiestra symfoniczna pozwala się wychylić z całą celebrą chwili. Kręci się niebo i ziemia i międzybyty. Senniki słów świszczą pod chodami. Wiadomo po co. Pokonanie koronek to nie jest tam, to nie jest jakieś tam, z tego trzeba wyjść cało, by się cieszyć. Wracam więc do kamienia rozdania głosów. O królu! O pokrywie 120. O święta pokrywo, Daj się znaleźć, by śmieci moje zielone wywieźli pomarańczowi ludzie. Dzisiaj znowu minęli mój dom, bo nie było pokrywy. Pobiegłem za samochodem w kapciach, by wytłumaczyć kierowcy, że złożyłem wymaganą deklarację, iż nie będę wnosił skargi o uszkodzenie przez firmę mojego kubła. O święta pokrywo, klapo czarna, zielona, przyleć do mnie i nakryj ten kubeł moich kłopotów, bo już dwa razy składałem deklarację uczciwości z moim nerwowym podpisem i dalej nic, bo te pomarańczowe ludki nie zatrzymują się przed moim kubłem. I zacząłem latać po internecie, by cię znaleźć, czarny kwadracie, i kupić, bo słowo jak widać już tylko śmieciem zostało. Zwycięży słynny kwadrat jak u Malewicza na swoim podwórku białego płótna. Więc ty też wygrałeś ze śmieciowymi słowami deklaracji wyrzuconej do kosza. Czarna pokrywo 120. Ćwiczenie. Piszę wielkim nic. To po co te nerwy, ta kupa stresów, jak chmara komarów, kąsająca mnie gdzie popadnie, by zapłacić za krew. Piszę tym nicem, bo ono jest jednak całkiem żywe, by napisać coś o patrzeniu przez okno na te cuda codzienności, jak pocieszają nas wszystkich w rytm teorii heliocentrycznej. I jak pomału żegnam dzień pod pościelą, popijając ciemny alkohol nocy. Ale zauważyłem, że nic ma też trzy literki, jak słowo Bóg. No i co z tego wynika? Dynamika, panika, muzyka, czy że ktoś ma bzika?
Tom poetycki Mariana Lecha Bednarka Królestwo uwadze czytelników rekomendował Piotr Wiktor Lorkowski.